Cześć kochani, to SantiTis. Dzisiaj jedziemy właśnie do sklepu tureckiego, który mamy tutaj niedaleko. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy przed zamknięciem, bo jest sobota, godzina siedemnasta. Um, mamy ochotę na pysznego, słodkiego arbuza, a nie ma lepszych jak tam. Mają pyszne warzywa, owoce, także kupimy sobie taką ćwiartkę na te upalne dni, to w sam raz taki arbuz, żeby się jeszcze dobrze nawodnić. No i po tych e, zakupach pokażę Wam jeszcze zakupy z Polski, bo jeszcze mam taki food haul dla Was, także zapraszam Was na dzisiejszy vlog. E, na dzisiejszy vlog.
Dzisiejszy vlog.
No i zobaczymy, co kupimy dobrego, pysznego w tureckim sklepie. No i potem jeszcze pojedziemy na zakupy do Rewe, Aldi, bo dużo rzeczy się nam pokończyło już. Także dzisiaj taki zakupowy będzie szał. O, tu mamy turecką papryczkę. Może spróbujemy sobie taką jedną, jedną wezmę.
Drink kokosnus. Że już jest dziura zrobiona i tylko jeszcze słomkę do środka i z kokosa pijesz wodę.
trzy pięćdziesiąt. Nie, ja bym wolała kokosa zjeść, a nie pić. Wzięłam turecką papryczkę.
No gdzie?
W tureckim sklepie jest tymbark. Amazing. Patrzcie, jak śmiesznie miód ten zapakowany. Hał, wybierzesz swoją ulubioną.
Tak.
A to też ciekawie wygląda. Mega. Wezmę taką herbatę, zobaczcie, piękna, kolorowa. O miłości. trzy pięćdziesiąt kosztuje. <laughs> Ja się tego arbuza. Yy, któregoś razu jadłam te, o. Chyba, o, coś takiego. Dobre to było. Ale my kupimy sobie baklawę. Jestem ciekawa tej herbaty.
Tu w Rewie to też jest coś z baklawy, tak jakby, ale idziemy do piekarni.
Uuu, to taka kolorowa. No i my wróciliśmy do domku. No i tak się prezentują nasze zakupy w sumie za sto sześćdziesiąt euro. Jeszcze dwie zgrzewki wody, także um, o, tu kupiłam marchewkę dla zająców, bo mamy pod pracą marchew, takie jakieś resztki e, wzięliśmy i, i rzucę, niech sobie pojedzą, no chyba jedzą, nie? No, tu mam wodę micelarną, tusz do rzęs, jeśli chodzi o z takich kosmetyków, a tak, no to tak to się prezentuje i w sumie dużo nie, nie, nie ma, a jednak zapłaciliśmy. Tu będę robić rosołek, jest włoszczyzna i dużo rzeczy się pokończyło, jak erytrytol, sól. No, tu wzięłam baby szpinak, e, co prawda bio, ale może będzie ok. Będę robić sałatkę z arbuzem i fetą. Gdzieś tu feta leży tutaj. No i arbuz muszę, arbuz muszę pokroić, ga-, gazetka wzięta na, e, z Aldika na przyszły tydzień. Zobaczymy, co będzie ciekawego w Angebotach, w promocjach. Także to są zakupy i Rewe, i Aldi. Tu jeszcze kupił mąż sobie do szczoteczki elektrycznej te szczoteczki. Ja kupiłam sobie teraz różową szczoteczkę za trzydzieści pięć euro ona kosztowała. Wyciągnijmy ją. No, wyciągnijmy, a ja wysypałam wszystko, nie? O, dobra. Tu taki jest boks, na, żeby ten, żeby ją na podróże brać. Tu mamy ten, ten dings do ładowania. No i tak się prezentuje ta szczoteczka. Fajna, taka różowa, pudrowy róż. No i yy, tak. Także z takich rzeczy innych to ta szczoteczka. No to mi się wysypało wszystko, muszę to pozbierać. Tu mąż sobie słodkości kupił, to źle, niedobrze. Trochę więcej zielonego kupiłam, bo No czas wprowadzić więcej zielonego, zdrowego. No i e, myślę, że jutro w niedzielę będę robić rosołek. No i takie zakupy w sumie pół dnia nam zeszło, bo jeszcze zajechałam do Action. Będą również zakupy z Action. A teraz pokroję tego arbuza, spróbujemy, czy dobry jest, bo jestem naprawdę ciekawa, bo u nas oczywiście dalej jest gorąco i trzeba się trochę ochłodzić. A ja Was, kochani, zapra- no to w sumie zaraz Was zaproszę. Teraz spróbujemy tego arbuza. Dobra, spróbujemy tego arbuzka. Jeszcze Wam powiem, czy faktycznie jest taki słodki. Mm. Słuchajcie, jest pyszny. Także ja się zabieram za jedzenie arbuza. Um, no i co, kochani, ja życzę Wam mega, mega pozytywnego dnia. Niech trochę przyjdzie deszczyku, bo już naprawdę u nas to jest totalna susza. No i kochani, zapraszam też na food haul z Polski. Tam będzie głównie w sumie mięso, jakie przywiozłam i no i co, kochani, <laughs> trochę, trochę męczący był dzisiaj dzień, bo raz, że gorąco, dwa zakupy. Bardzo nie lubię robić zakupów w sobotę, w weekend, bo jest wtedy bardzo dużo ludzi, a no niestety, wiadomo, dziadki, wiadomo, starsze osoby zawsze muszą iść na weekend. Oni przecież na emeryturze pracują w tygodniu i muszą iść do sklepu zawsze w sobotę. Tak. I najlepsze jest to, jak pod Aldika bądź Rewę podjeżdżają dziadki <laughs> Mercedesami i Porsche, to to jest po prostu hit, to jest rewia mody. Oni się zawsze spotykają w kościele i, i w Rewę. No, dobra, <laughs> kochani, ja Wam życzę mega dzionka, um, buziaki i widzimy się w następnym vlogu. Przypuszczam, że w sobotę. Pa, pa! Także zakupów, zakupów, kochani, jest sporo. Już mi się nawet nie mieściły, także wyrzuciłam na krzesło też. E, dużo, dużo wędlinki, e, trochę niezdrowych rzeczy, ale ich jest tutaj niewiele. Takie serduszka wzięłam z Lindora, bo przydadzą mi się chyba do teledysku, dlatego je wzięłam. Coca-Cola Zero, Ze słodkości jest niewiele, jest Haribo i czekolada. Tak to no, wina, oczywiście to Tropical Moscato. Bardzo mi zasmakowało. Brzoskwinka, tutaj półwytrawne, wasamelone, to arbuz. I tutaj jeszcze drugi arbuz i fresco frizante arbuzowe na, na spróbę. No i Jim Beam. E, także z alkoholu to to. Tutaj mamy sery różnego rodzaju. E, Kraku, krakowska, krakusa, śląska, e, ben, ben, będzie jeszcze na grilla, kabanosy, sporo tych kabanosów, mm, parówki, mortadela z Drobimexu, ja ją bardzo lubię, mąż też, parówki znowu jałowcowa, em, ser, pasztet, taki o, jest bardzo dobry, parówki, szynka od szwagra jest zarąbista. Tutaj mamy jeszcze taką szynkę wieprzową w puszce, są też bardzo dobre. Tu mamy przyprawy, kurkuma, czosnek, jednak te z Polski są najlepsze. Prymat albo kamis, pieprz cytrynowy, koperek. Tutaj mamy sos sałatkowy, czosnkowy, papryka słodka, sos pieczeniowy, ciemny, on jest mega pyszny, mm, chociaż no niekoniecznie zdrowy. Majeranek, dwa kiśle wzięłam, e, popcorn maślany, solony, e, pistacje, miks taki, gąbki, z chemii to wzięłam, e, płyny, te z Biedronki. Sprawdzimy te, czy one ładnie pachną, bo nie miałam ich jeszcze. No i kawa, kawy bardzo dużo, kochani, gold i zielona. No i wzięłam tym razem em, olej z czosnkiem i bazylią, czosnek, y, olej z pomidorem, czosnkiem, bazylią i sos chili słodki. Ketchup, majonez, e, tu jeszcze białe kiełbaski, także sporo tych zakupów jest. I teraz muszę to wszystko, kochani, no większość pomrozić. E, tutaj z boku jeszcze mam wyciągnięte, bo mi się nie zmieściło. E, oczywiście tabletki przeciwbólowe.
No i takie serki topione, nie na tosty, ja często z nimi robię, kochani, zupę serową. No i to by było na tyle, ale zakupy duże dosyć. W dwóch lodówkach to żeśmy wieźli. No i co? I teraz ja to szybko zamrożę i z Biedronki oczywiście te płyny. Jestem ciekawa, jak ten pachnie. Zaraz wstawię pranie jeszcze przed pracą, bo ja nagrywam przed pracą. I tak, ta pogoda jest okropna, jest tak gorąco. No dobra, sobie to spakuję wszystko, większość zamrożę.